Z Ewangelii według świętego Mateusza. Sprzedał wszystko, co posiadał i kupił to pole. Ciągle mnie fascynuje ta myśl, że dokładnie tyle, ile posiadał, wystarczyłoby kupić pole. Nic mu nie zabrakło, ale także niczego nie mógł sobie zostawić. Tyle kosztuje Pan Bóg. Trzeba oddać wszystko, co się ma. Dokładnie tyle, ile masz, nawet jeżeli to jest bardzo, bardzo mało. Wystarczy, by go mieć. Ale także nic nie wolno sobie zostawić, by zdobyć Jezusa. Do zobaczenia jutro.